Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie na nowy przegląd do sklepu Action. Zaczynam od totalnej nowości. Są to case'y na słuchawki AirPods. Kosztują jedyne 8 zł i 89 groszy i są od marki Ideal of Sweden. Ja już niejednokrotnie o tej firmie mówiłam Wam na moim kanale. Całkiem niedawno prezentowałam case'y na iPhony, więc myślę, że doskonale tą firmę znacie. Ja ich case'y bardzo lubię. No i myślę, że jeżeli jesteście posiadaczami AirPodsów, to warto na takie etui się skusić. Na półkach sklepowych w Action pojawiły się papiery do pakowania prezentów. Są naprawdę całkiem spore. Niektóre z nich mają wymiar 300 na 70 cm, a ceny zaczynają się od 3 zł i 95 groszy. Znalazłam również cudowny zestaw do serwowania. Składa się on z trzech szklanych miseczek, a całość jest na drewnianej desce w czarnym kolorze. Za taki zestaw zapłacicie 19 zł i 95 groszy. Uważam, że jest to świetna propozycja, jeżeli zapraszacie swoich znajomych i chcecie podać przekąski. Fantastyczna nowość dla każdej jesieniary to taki dzbanek z dodatkiem zaparzacza. Kosztuje on niecałe 15 zł, a mamy tutaj aż 1,5 litra pojemności. Na dziale kuchennym znalazłam również nowe bambusowe miski za 17 zł i 95 groszy. Są naprawdę bardzo fajnie wykonane. Mają 20 cm średnicy. Gadżet, który przyda się w absolutnie każdym domu, to taki koszyczek na chleb. Ja również jestem w posiadaniu takiego produktu i zawsze wykorzystuję go, kiedy przychodzą do mnie goście. W Action obecnie możecie znaleźć czarną oraz białą wersję kolorystyczną, a za sztukę zapłacicie niecałe 18 zł. Durszlaki z miską już kiedyś pokazywałam Wam w moich przeglądach, niemniej znowu pojawiły się w sprzedaży. Kosztują 12 zł i 95 groszy, są wykonane ze stali nierdzewnej i mają niecałe 16 cm średnicy. Dostępne są w szarym kolorze. A tutaj chciałam Wam również pokazać, że kokilki z poprzednich przeglądów wróciły do sprzedaży i również są dostępne w kilku kolorkach, a kosztują tylko 3 zł i 99 groszy. Jest to idealna opcja na jesienne wypieki.
Kochani, jeżeli testowaliście te łyżeczki czekoladowe, to dajcie proszę znać, czy są one smaczne, ponieważ z miłą chęcią bym je przetestowała, ale nie wiem, czy warto, więc proszę podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Za 6 sztuk płacimy 4 zł i 49 groszy. Ja osobiście lubię te kosteczki czekolady za 4 zł i 95 groszy. Dotychczasowo piłam tylko i wyłącznie tą mleczną czekoladę, ale teraz skusiłam się na wersję ze słonym karmelem, tak więc jestem bardzo ciekawa, jak mi posmakuje. Totalny hit cenowy ze sklepu Action to mini kosze elastyczne za 2 zł i 79 groszy. One świetnie sprawdzą się w organizacji, w półkach i szufladach. Dostępnych jest kilka wersji kolorystycznych. Wybrałam się również na dział z zapachami, na którym znalazłam takie dyfuzory za 5 zł i 99 groszy. Dostępne są trzy wersje zapachowe. Fioletowa to zapach lawendowy, jest również zapach czerwonych owoców oraz klasyczny zapach morski. Zbliżają się święta, a wraz z nimi mamy zapachy typowo świąteczne. Są to jabłuszka z dodatkiem przypraw. Za taki dyfuzor zapłacicie 11 zł i 99 groszy. Jest również zapas do kontaktu za 13 zł i 29 groszy. Ja bardzo lubię te produkty od Ambipur i od Glade. One są świetne jakościowo. Jak doskonale wiecie, od lat jestem wierną fanką produktów marki The Pink Stuff, ale wydaje mi się, że po raz pierwszy widziałam taki płyn do mycia podłóg. Ja co prawda posiadam płyn do mycia podłóg, kupiłam go kiedyś w Deals, ale jest on w takim tradycyjnym opakowaniu. A z tym produktem jeszcze się nie spotkałam. On nadaje się do wszystkich rodzajów podłóg i kosztuje 13 zł i 49 groszy. Mamy 750 ml produktu. Znalazłam również spray do mycia naczyń za 5 zł i 79 groszy. Jest to produkt, który ma nam zastąpić tradycyjny płyn do mycia naczyń.
Teraz zabieram Was na dział z zastawą stołową, na którym znalazłam bardzo ładny talerz podzielony na 4 części. Co prawda na etykiecie jest informacja, iż jest to talerz do serwowania fondue i uważam, że faktycznie to będzie świetne rozwiązanie, aczkolwiek ja wykorzystałabym również taki talerz do podania przystawek czy też przekąsek. On jest wykonany z porcelany Newbone i kosztuje 16 zł i 95 groszy. Z dokładnie tej samej serii jest dostępny półmisek podzielony na 3 przegrody. On również jest wykonany z porcelany Newbone i kosztuje 8 zł i 95 groszy. W oko wpadła mi również nowa zastawa stołowa. Co prawda tego typu produkty były już dostępne w Action, natomiast są to nowe wzory. W skład takiej zastawy wchodzą m.in. cudowne, ogromne kubeczki, ale na etykiecie jest informacja, że jest to miska do zupy. Tak więc myślę, że taki kubek ma uniwersalne zastosowanie. Są również tradycyjne miski i generalnie ta zastawa jest również wykonana z porcelany Newbone. Kończę mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Jutro pokażę Wam kolejne nowości z Action. Mam nadzieję, że znowu odwiedzicie mój kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia jutro. Buziaki, pa pa!